Szanowni Państwo, w imieniu Ludowego Klubu Jeździeckiego Lewada chcielibyśmy bardzo serdecznie zaprosić Państwa na kolejne 26. Jeździeckie Mistrzostwa Gwiazd, które pod patronatem marszałka województwa opolskiego pana Szymona Ogłazy odbędą się w przyszły, ostatni weekend wakacji w tym oto pięknym miejscu na terenie Zamku Moszna i Stadniny Koni Moszna. Zapraszamy sobota i niedziela, 31 sierpnia, 1 września.
Chciałem powiedzieć, że będą zmagania, tak jak co roku od 26 lat, bo to jest już 26-letnia edycja konkurencji jeździeckich takich jak skoki, ujeżdżenie, powożenie i western. A wieczorem w sobotę będzie tutaj w tej scenerii przepięknej, pięknego zamku w Mosznej, który jest dumą Opolszczyzny, benefis Emilii Krakowskiej, na który serdecznie Państwa zapraszamy.